Siemano, dzisiaj zwiedzimy sobie kamienicę. Jest to kompleks kamienic, trzy kamienice opuszczone obok siebie. Już jest to w moim mieście, bardzo dawno już mnie to interesowało. Ktoś wybił wejście do, od piwnicy. Mam nadzieję, że będzie można wejść na wyższe piętra. Jak widzicie, architektonicznie jest to naprawdę bardzo fajna kamienica, od dłuższego czasu już opuszczona. No nic, spróbujemy wejść. Mam nadzieję, że nie dostanę od nikogo w łeb. Nie mam ze sobą swojego przyjaciela w postaci gazu. Ale bądźmy dobrej myśli, zapraszam. Dobra, wejdziemy. Teraz mamy piwnicę. O, już mocno, mocno zdewastowane. Gaśnica. Postaramy się to przejść jak najszybciej. Czy przejdziemy sobie do góry od razu? Najbardziej mnie ta góra interesuje. Czy to jest w ogóle możliwość? Trzeba uważać, mnóstwo szkła. O, mamy jakieś mieszkania. Wejście jedno. O, o, pięknie. Zobaczcie to. Komin, kaflok. Tutaj wyjście na ulicę. Z okna. Tutaj kolejny piecyk. Musiał być jedno mieszkanie. No, chyba jedno mieszkanie, tak. Dwa duże pokoje. Zwróćcie uwagę, jakie to jest bardzo wysokie. Typowo stare budownictwo. No coś pięknego.
Jestem ciekaw, czy to jedno piętro należało do jednego mieszkania, czy... Wydaje mi się, że tak. Tutaj to było główne wejście duże. Tutaj były pokoje osobne. Czy tutaj był kominek? Chyba nie. O. Zobaczcie tu. Jeszcze taka boazeria została. Była pewnie jakaś półeczka na buty. Zobaczcie. Pawlacz ogromny tutaj. Toalety. Jeszcze od kafelki nie. Tapeta. Książeczki. A co lubimy? Druga księga dżungli. Takie piękne pomieszczenia, a się marnują niestety. Miasto to nie dba za bardzo. Tutaj też jakaś komórka była, coś w stylu spiżarni, myślę. Być może. To niesamowite, nie wierzę własnym oczom. To wszystko pod moimi oczami było tyle lat. Tutaj pokój już. Mocno widać czas, który tutaj wszystko to niszczy, zrywane, pozrywane z... Wiecie, dawno nie byłem na urbexie. Ze względów osobistych. Dlatego podwójnie mnie cieszy to, co dzisiaj tutaj zobaczyłem. Idziemy na kolejne piętro. Mam nadzieję, że te schody nie runą pode mną.
O. Każde piętro jest bliźniacze. O, wow, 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 wow. To już wszystko zagracone. Niestety. Jeszcze dywan na podłogach. Stare meble. Piec również rozebrany na części pierwsze. Firanki się ostały jeszcze. Ale sztosik. Dobra, lecimy. Może wejdziemy tutaj do tego pomieszczenia. O, tutaj jeszcze meble. Też się ostały. Tu może była kuchnia. Tapeta wskazuje na to, że to była kuchnia. Jakieś podłączenia. Być może pralka tu była. Dobra, śmigamy do góry. Tak jak już mówiłem na samym początku, te, te kamienice architektonicznie są bardzo piękne. Tu się jeszcze umywalka ostała. Kontakty. O, jak tutaj pięknie, ładnie. Czekajcie, czy ja mam latarkę na najmocniejszy tryb? Tak, na najmocniejszy. Dobra, idziemy do góry. O, na każdym urbeksie musi być kibelek, prawilnie. O, tutaj już mamy okienko poddasza, zobaczcie. Pięknie.
Dobra, lecimy dalej. O, już jest rozpiździel straszny. O, tutaj się uchował jeszcze. Amatorów trunków starych też tu nie brakuje. O, dwie kanapy się zostały. Pięknie, piękne mieszkanie, piękny dom. Teraz mi się pamięć na karcie. Trzeba będzie coś ze starego materiału chyba usunąć. O, tu wejście na poddasze. Zobaczymy jeszcze tamtą stronę. Dobra. Idziemy na sam strych. O, tutaj już nic nie ma ciekawego. Prócz foteli kilku. Pewnie ktoś tu sobie urządza posiedziawki. Ach.